Cześć, sianko, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już sześćdziesiątym piątym odcineczku na serii Na Polskiej Wsi. A na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii i kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca lipca, lipca po tysiąc subskrypcji. Tak i co? Napiszcie hashtag wiosna, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie. Tak. I widzowie, pewno widzicie, że w końcu mamy wiosnę na naszej serii, w końcu wycz- wyczekiwana wiosna na serii. No, no ja sam właśnie czekałem na wiosnę, że ale w końcu jest, ale mniejsza o to, wiosna jak wiosna. Trzeba prze- przedstawić, co się pozmieniało po wiośnie, bo jesteście pewno ciekawi bardzo, więc tak, co, co się pozmieniało? Tutaj się nic się nie pozmieniało, tutaj jest coś takiego, kurki, tu jak sami pamiętacie, jajka sprzedałem dwa odcinki chyba do tyłu, po jeden, tutaj, ale już się wyprodukowali jajka, więc tak, kurki, więc mamy jedną paletę całą, więc tak, praska to jest praska, tutaj jak na razie ta prasa stoi, nie będę wam mówił dlaczego na razie, dowiecie się w przyszłych odcinkach na pewno. Tutaj mamy beczkę, mamy rozrzutnik, tutaj się nic nie pozmieniało, bo maszyny stoją tak samo jak tutaj, więc tak. Mercedesik tutaj stoi, nasz przepiękny Mercedes. No Mercedes, Mercedes jak Mercedes sobie tutaj stoi, będzie na pewno nam potrzebny w przyszłych odcinkach, więc zobaczycie, bo on, wiosna to jest wiosna i będzie dużo ciekawych odci- odcinków, od razu wam mówię, więc y, przygotujcie się na to, więc myślę, że będzie fajnie. Co? Sieczkarnia stoi, tutaj mamy kosiareczkę, przetrząsarkę, tutaj się nic nie pozmieniało, tutaj tak samo stoi, tutaj też się nic nie pozmieniało, tu kosia, tu kultywator, brony, taśmówka, no, no, zgrabie, no zgrabiarka, taśmówka, tutaj mamy sadzareczkę, mamy pług, tutaj się nic nie pozmieniało, ale te maszyny też będą stąd zabrane, ale nie powiem dlaczego. Więc tak, tu, mać, tu mamy silos, tutaj z silosa nie mamy żadnych upraw, bo jak sami pamiętacie, sprzedałem to wszystko w zimę. Więc tak, tutaj mamy talerzóweczkę, ale trochę za głośno mówię, widzowie, ale to tam, to tam Najwyżej w montażu trochę przyciszę trochę to, więc tak, tutaj mamy Fenda, yy, Fendt, no Fendt jak Fendt sobie tutaj stoi, mamy dwóch, dw-, przyczepkę samochodową, jak sami pamiętacie, przyczepka stała samochodowa tutaj, ale z racji tego, że sieczkarnia przeszkadza, no to musi przyczepka jak na razie stać tutaj. Tutaj mamy łańcuch, łańcuch też, w sumie łańcuch, no łańcuch mamy, tutaj masz, mamy naszą B M eczkę, tu mamy i tutaj się trochę rzeczy pozmieniało, bo tutaj stoi u-, zestaw uprawowo-siewny, tak. Tutaj postawiłem zestaw uprawowo-siewny, jak sami pamiętacie, zestaw tutaj stał w miejsce tego Fenda, ale teraz tu, tutaj stoi. Tu mamy pług, też tutaj stoi, też, e, co? Tutaj mamy beczkowóz, mamy talerzóweczkę, tu mamy obornika, obornik jest tyle, że szkoda gadać, ale to spokojnie będzie on wywieziony na pewno, więc tak, e, więc co? Tutaj mamy siewnik, siewnik nasz, no siewnik jak to siewnik, y, tutaj jest grabiareczka, ale tu też się nic nie pozmieniało, tu te belki, jak sami pamiętacie, nie sprzedałem ich, no po prostu ich nie sprzedałem na zimę, więc tutaj stoją, ale na spokojnie będą niedługo sprzedawane te belki, albo je zostawimy. Napiszcie w komentarzach, czy mam sprzedać te belki, czy nie, więc, więc napiszcie po prostu, co. Tutaj mamy paletę jajek, tu mamy osprzęt do tura, tu Władka, tu mamy tu, tu mamy trzy maszynki, też tak samo stoją, tu stoją nasze przyczepy, co? Ale to pięknie, widzowie, wygląda, chyba już przedstawialiśmy. Gospo już zostało przedstawione, co się pozmieniało, co nie, więc co? Tutaj mamy nasze pola, też pola trzeba, tutaj będziemy też robić, ale to nieważne. Co? Tutaj je, idziemy sobie teraz po Fenda. Fenda jak Fenda, ale dobra, co? Tutaj tak, to trzeba odpalić. Dobra, odpalamy naszego Fendziora i pewno, zac-, pewno się zastanawiacie, gdzie my jedziemy. Otóż nie, otóż od razu wam mówię, nie po nowy nabytek, bo pie-, pierwszy dzień wiosny, a tutaj nowe nabytki na naszym gospodarstwie, no to tak średnio by było, bo sąsiedzi no to by trochę zazdrościli nam, nie powiem, że nie. Ale to spokojnie, będą też nowe nabytki na wiosnę, od razu wam mówię. Ale jakie się dowiecie sami. Wałek podczepiony, kable podczepione, jest wszystko, więc tak. Mm, dobra, tutaj też... Tak, gdzie tutaj się postawić teraz? W sumie będziemy musieli... Dobra, jednak B M K nam chyba nie będzie trochę przeszkadzać, ale tylko B M K będzie nam przeszkadzać, a B M K postawimy. Gdzie tą B M K postawić? Czekajcie, żeby tu nic nie walnąć. Bo to szkoda tego. A, dobra, tutaj sobie postawimy tą B M K, bo i tak ta B M K nie będzie w tym odcinku nam potrzebna. A, dobra, jednak tu nie postawimy tej B M-eczki.
Tutaj nie postawimy tej B M-ki, więc tak, ale trochę to podwórko jest za małe, widzowie, tak szczerze mówiąc, ale... O matko, prasę jeszcze przed, przestawiłem, ale to się poprawi ten, poza odcinkiem sobie to poprawię tą prasę, więc to. Yy, tutaj wsiadamy do Fendta, idziemy w sumie do Fendta, wsiadamy. Dobra, teraz wsiadamy do Fendta. Co, jak tutaj się ustawić? Pewno jak się sami domyślacie, będzie akcja wywalania obornika. Czekajcie, tylko ja najpierw nie będę się ustawiał, tylko odpalimy sobie Władimirca. Tutaj do Władka sobie wsiądziemy, tak. Władek, dobra, tur podnosi, to tak i sobie zmienimy widły na widły do obornika. Ten widły na widły zamieniamy, tylko że te widły są do belek, a te co będziemy z... To fajnie. E, co? Tutaj sobie postawimy, tutaj też się... Czekajcie. Aha. Dobra. Ale ten Władzio tak naprawdę dziwnie wygląda bez tych wideł, bo tak sam tur, no to tak średnio podoba mi się. Tu dobra, tutaj widły do obornika. Dobra, tur mi nie działa. Dobra, już działa mi tur, więc co? Ale ten Władziu tak fajnie wygląda z tym turem. Co? E, jedziemy sobie. E, co? Tutaj sobie jedziemy. Myślę, że Władka tak w ogóle nie będzie nam podnosić. No chyba, że będzie, ale to tak średnio, żeby nam podnosiło Władka, więc co? Tutaj też, tutaj też, tak naprawdę, dobra. Dobra, tutaj. Tak się ustawić. Tutaj nic nie... Dobra, tak, gasimy Fędziora i wsiadamy do Władka. Co? Co, co też widzowie będzie? Co się zmieni na gospodarstwie też, widzowie? No zobaczycie też w przyszłych odcinkach, co się zmieni na gospodarstwie, ale myślę, że się na gospodarstwie dużo pozmienia, od razu wam mówię. Będzie trochę zmieniane, będzie też trochę dużo miejsca. Może nie wizualnie się zmieni, chodzi o to, ale będzie trochę sporo miejsca na, na naszym gospodarstwie, ale to zobaczycie w przyszłych odcineczkach na pewno, bo nie chcę wam niczego zdradzać, żeby nie było ten lipy. Nie chcę wam niczego zdradzać, zdradzać, bo zobaczycie to w przyszłych odcinkach. Też jak widzowie sami możecie zobaczyć ten Władek, no to już ledwo co podnosi tak naprawdę, bo ledwo co dosięgamy do tego rozrzutnika, więc też by pasowało też, nie wiem, czy ładowarkę kupić, czy traktor z turem jakiś większym, nie wiem co o tym myśleć. Też możecie napisać, co mam kupić, czy, czy traktor z turem, czy mam kupić ładowarkę, bo też Bo też tak naprawdę tym Władkiem ładować, no to tak średnio jest, a i też belki jak belki zbierać, ale tym, ale obornik ładować, no to to jest tragedia, bo tutaj ile to mam? sześćset chyba litrów. A tak to jakbyśmy mieli to większy ciągnik z turem, w sumie pod tura, no to byśmy wzięli takie tysiąc litrów. A tak jak ładowarkę, no to też trochę więcej byśmy mieli. Też nie wiem, co jest dobre na nasze gospodarstwo tak naprawdę. Więc możecie napisać, czy ładowarka by pasowała na to gospodarstwo, czy traktor z turem, nie wiem sam. Napiszcie mi po prostu, więc co? Tutaj ładujemy obornik. Myślę, że ten obornik też niedługo cały wywieziemy na pole, tam na kupę. No na któreś pole na pewno wywieziemy na kupę, nie wiem czy na jakieś tamto pole wywieziemy, co była w tamtym sezonie wycinka drzew na jesieni, z tego co się nie mylę, tak? Myślę, że wywieziemy tam z racji tego, że tam jest tak, mamy tam pole największe obok tego pola. Tam też niedługo będzie też ten, tam też jest obok tego pola, też jest drugie największe, więc myślę, że tam by było, wyglądało to fajnie. I też, i też myślę, że tam wywieziemy, ale to tak naprawdę wolno ładujemy, ale tak jakby tak patrzeć na procenty, no to trzydzieści procent już mamy załadowane na rozrzutniku, więc nie jest tak źle. A na tej kupce też widzę, to fajnie, opuściłem widły i to... Aha. Dziwnie. Dziwnie ogólnie, ale dobra, nieważne. Co, my mm, ogólnie wracając do tematu, to mówiłem, że na tej kupie leży około trzydzieści ton obornika, coś, coś koło tego. Więc myślę, że to wywieziemy obornik cały na kupie, na kupę, bo i tak te krowy nam dużo tego obornika tworzą, bo mamy tak naprawdę dwie obory i trochę nam tworzą i też, też widzowie, nie wiem czy w, nie, też nie wiem czy nie postawić jakiejś obory drugiej na krowy, ale to za sezon byśmy tą oborkę postawili, bo tak naprawdę niby za mleko jeszcze żadnych pieniędzy nie dostaliśmy, ale to spokojnie niedługo mleko zostanie sprzedane, bo mleko ja sobie tak trzymam do pełnego zbiornika. Ten pełny zbiornik już jest prawie pełny, więc tak, niedługo będzie sprzedany, sprzedane mleko, więc pewno trochę zarobimy za to mleko, nie powiem, że nie. I co? Ale też tak naprawdę by się przydała ta trzecia obora, albo jakaś druga, byśmy którąś oborę na pewno wyburzyli, nie wiem. Nie wiem, to jeszcze będę musiał zobaczyć też. Będę musiał też Eee, ja na pewno będę musiał też jakieś pole widzowie kupić, albo to, albo to, za tym kurnikiem, bo jak sami wiecie, no to te pola nie są nasze tak w ogóle. Tutaj to pole, co mamy obok, no to to pole jest za małe tak naprawdę na budowę obory. A tak jakbyśmy kupili, no to to by było fajnie. Ale to sześć, sześć ton mamy już, więc... Mm, co? Czy, ale ten, ten Władzio, no to tak naprawdę fajny wygląda. Co? Też my, myślę, że widzowie fajn, fajnie też. Ogólnie też widzowie ten zestaw uprawowo-siewny też stoi tutaj, jak sami wiecie, ten zestaw uprawowo-siewny jest na testy, a kiedy firma po niego przyjedzie, no to nie wiadomo kiedy, bo jeszcze do mnie nie dzwonili. Albo sam będę musiał do nich zadzwonić, bo tak naprawdę ten zestaw uprawowo-siewny, no to trochę mi przeszkadza, nie powiem, że nie, bo i tak na tym gospodarstwo, gospodarstwie jest ciasnota trochę, patrzcie jak maszyny stoją, tu pług, tu beczka do gnojówki zastawia nam ten oborę, tu talerzówka, tu dwukółka przeszkadza nam w, w ładowaniu obornika, trochę ciasnota na tym gospodarstwie się powoli robi, ale tak jak powiedziałem na początku, niedługo będzie trochę luźno. Więc myślę, że to będzie fajnie, ogólnie, no ta, na pewno będzie fajnie, bo luźno. Też mamy, ma, mamy też coraz większe maszyny na, gospodarstw, na gospodarstwie, więc tym będzie lepiej też dla nas. No tym większe maszyny na gospodarstwie, no to tym robi się ciaśniej, więc będzie trzeba zrobić to w końcu luźno, więc tak, ale ten Władziu, no to naprawdę daje se rady. Radę tak naprawdę, bo fajnie to wygląda tym Władkiem ładowanie. Dobra. Tyłujemy. Ale tak naprawdę fajnie to wygląda też. Dobra, tutaj też. Ale to osiem pięćset mamy, to nie jest tak źle tak naprawdę, dużo mamy. Ale ja myślę, że i tak rozrzutnika do pełna nie będziemy ładować, bo jak możecie sami się spodziewać, no to trochę by, by było to za nudne dla was, bo no sam wiem to po sobie, bo też ładowanie obornika jest trochę nudne, więc to jest nasza ostatnia łyżka, więc w sumie łyżka, no to ostatnia załadunek obornika. Dobra, tutaj sobie postawimy Władka. Do dzisiaj ten Władek nie będzie nam przeszkadzał, więc sobie nawet turę nie będziemy opuszczać, więc tak, co, wsiadamy do, wsiadamy do Fenda, więc co, jedziemy chyba na pole. Którędy tu, wyje, tu wyjechać? Dobra, sobie tędy wyjedziemy.
Bo nie chcę ten zawracać mi się tak naprawdę, ale w sumie w zawracaniu no to i tak byśmy nie wywrócili, ale tak patrzę teraz, widzowie, że ten Fendt naprawdę ma co ciągnąć. Ma naprawdę ten Fendt co ma ciągnąć, więc co, nic nie jedzie, nic nie jedzie, ale tu pięknie to wygląda, wiosna, no to jednak wiosna. Fajnie to wygląda wszystko, myślę, że tak. Obornik jedzie, co? Nie mówiłem, widzowie, wam tylko gdzie jedziemy, na jakie pole. Otóż to jedziemy na pole po ziemniakach. Tutaj oczywiście skręcamy. Niedługo, jakoś tak, co? Jakoś długo nie jechaliśmy, ale to chwila jechaliśmy, ale co? Włączamy i rozrzucamy obornik, więc co? Jedziemy sobie. E, jedziemy sobie tutaj. E, ale to fajnie to wygląda tak naprawdę. Tutaj widzę, gdzieś było mokro tak naprawdę. Ale nie pamiętam gdzie. Tak naprawdę nie pamiętam, widzowie, gdzie było mokro, więc tak. Co? Mm, tutaj też... Dobra, poprzeczniaki to zrobimy chyba na koniec, bo nie chcę, nie będę robił teraz poprzeczniaków. Dobra, tutaj co? Trochę chyba ze środka sobie pojeździmy tak naprawdę, bo tutaj... Ale ten rozrzutnik no to ma fajną szerokość, ale na takie pola jak te, no to trochę ten rozrzutnik jest za mały, więc co? Widzowie, ja tutaj robię to pole, zrobię już ten, ten, no wyłączę kamerę, zrobię to pole i będziemy się widzieć na gospodarstwie, więc co? Robię cięcie. Dobra widzowie, pewno zastanawiacie się, gdzie ja idę. Otóż to, widzowie, to jest szybka akcja, akcja, no niestety zakopałem się Fendtem, ale co, szybko lecimy po traktor, zaczepiamy linkę i oczywiście jedziemy na pole, więc co? No nie wiem, zakopałem się, widzowie, no może nie tak letko się zakopałem, tak, tak średnio się zakopałem, bo koła trochę są, nie powiem, że nie zakopane, ale nie wiem, czy będzie potrzebny mi szpadel, więc, więc e, chyba mi będzie potrzebny, ale spróbuję jak na razie z linką, a jak, a jak, a jak nie da rady, no to najwyżej przyjdę sobie tu po szpadel i to sobie odkopiemy, ale co? Ja jadę na pole, szybko to jest akcja, wyciąganie. Co? Ja, widzowie, już tego nie będę wam nagrywał z racji tego, że mi się nie wiadomo ile tam zejdzie na tym polu przy tym wyciąga-, przy tym wyciąganiu, więc co? Ja się z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnym odcinku u mnie na kanale i co? Na razie, cześć!